Są to zawody dla dzieci niepełnosprawnych, nie tylko ruchowo, ale też również intelektualnie. Organizując te zawody, nigdy nie stawiamy żadnych barier, które by mogły w jakikolwiek sposób ograniczać takie dzieci. Na dzisiejszych zawodach startowało osiemnastu zawodników i zawodniczek. Była to troszeczkę mniejsza frekwencja jak zawsze, ze względu chyba na panującą pandemię. Właśnie dało się to odbić. Ale mimo wszystko ci najwytrwalsi stali poprzyjeżdżali i są tutaj, właśnie dobiegają końca już te zawody. Zostało chyba około dziesięć minut. Za chwilę zaczniemy ważyć złowione rybki i będziemy chcieć nagrodzić tutaj wszystkich naszych uczestników, bo trzymając się naszej starej zasady, dla nas wszystkie dzieci są jednakowe, otrzymują jednakowe prezenty, nigdy nikogo nie wyróżniamy w jakikolwiek sposób. Oni są zwycięzcami samo z tego, że przyjechali tutaj na te zawody. Bardzo nam w tym pomagają właśnie nasze władze samorządowe, Starostwo Powiatowe w Świdwinie, Urząd Gminy w Świdwinie, Urząd Miasta, Urząd Gminy w Słowoborzu, ale też indywidualni sponsorzy i, i firmy lokalne, które nas wspierają w jakikolwiek sposób, właśnie między innymi w, w zakup tych pucharków, nagród dla tych dzieci.